Czy kiedykolwiek zacząłeś coś robić z ogromnym entuzjazmem tylko po to, by po tygodniu, a może dwóch, a może nawet trzech się poddać i wrócić na stare przysłowiowe śmieci? Bo może chciałeś, może chciałeś regularnie trenować na siłowni, żeby po prostu rozbudować na przykład muskulaturę, ale po kilku dniach, tygodniach ciężkich treningów stwierdziłeś, ech, a może dzisiaj sobie po prostu odpuszczę. Przecież nic się nie stanie, jak gdzieś odpuszczę. I nagle mija miesiąc, drugi, trzeci, a ty nawet nie pamiętasz, kiedy ostatnio byłeś na siłowni, a dalej ściągają ci hajs za karnet z karty. No właśnie, i to nie jest twoja wina, bo niestety, stety, stety, niestety, większość ludzi działa na motywacji. I to jest wielki problem, bo motywacja to emocja, emotion, czyli motion ruch, a emocje właśnie są jak fala, przez to, że jest emotion, są ruchome, raz są, raz ich nie ma. Więc to, co tak naprawdę decyduje o twoich rezultatach, to nie to, jak bardzo się nakręcisz na samym początku, tylko to, czy masz konsekwencje w sobie i dyscyplinę, by robić te same żmudne rzeczy codziennie przez jakiś x interwał. Pamiętam, jak kiedyś w dwa tysiące dziewiętnastym z ziomeczkami starymi tam z dawno stwierdziliśmy, że będziemy robić formę życia. No i co? Oglądało się jakieś tam filmy, no ja oglądałem, nie wiem jak oni, filmy motywacyjne. Śmigaliśmy na siłkę, często bardzo, trening dwie trzy godziny. Oczywiście zawsze jakiś shake po treningu wlatywał, generalnie optymalizacja treningowa była jak na tamte czasy nawet ok. I myśleliśmy, przynajmniej ja myślałem, że będziemy nie do zatrzymania. No i co? Może tak pochodziliśmy z miesiąc, dwa i potem w ogóle przestaliśmy chodzić, tak po prostu. Szejki już nie były takie dobre jak na początku, na treningi się już nie chciało chodzić i jakoś nie było tej energii, żeby to przysłowiowo kontynuować. I motywacja mnie oczywiście opuściła, a ja wróciłem do starych moich nawyków, czyli co? Jakiegoś browca się tam przechylało, co tam jeszcze? Gaming do późna w nocy granie, bo to jeszcze było za czasów, uhuhu, bardzo dawno, jeszcze za czasów szkolnych. I po prostu wróciłem na przysłowiowe stare śmieci. I oczywiście byłem trochę zirytowany tym, że nie chodzę na tą siłownię, że za karnet mi hajs pobiera, ale wtedy to nie były duże pieniądze, to było tylko sześćdziesiąt złotych miesięcznie, więc jeszcze się dodało przeżyć, ale w głębi duszy gdzieś czułem, że potencjał jest marnowany po prostu. I kiedyś tam, nie mówię, że od razu potem, bo gdyby lekcje tak od razu z dnia na dzień przychodziły, to ja bym był w totalnie innym miejscu. No ale może po roku, może po dwóch spotkałem się z pewnym cytatem, który zacytuję teraz, a mianowicie nie wygrywa ten, kto ciśnie przez chwilę na maksa, tylko ten, kto robi małe kroki, ale nieprzerwanie przez lata. I to zdanie zmieniło po prostu moje podejście do w sumie wszystkiego. I dzisiaj podzielę się z Tobą trzema zasadami, które pomogą Ci się trzymać dyscypliny, nawet kiedy nie masz ochoty. Czyli pierwsza sprawa, zacznij powoli, buduj nawyki powoli i stopniowo. Największy błąd, kiedy wprowadzisz Kiedy próbujesz wprowadzić multum zmian naraz. Wyobraź sobie, że nigdy na przykład nie trenowałeś na siłowni e, i postanawiasz, że nagle będziesz trenować sześć razy w tygodniu po dwie trzy godziny. Brzmi ambitnie, brzmi nawet bardzo ambitnie, ale nie jest to dobre, bo to jest po prostu błąd. Bo co się dzieje? Przez pierwszy tydzień, może przez pierwsze dwa jesteś mocno zajawiony, a trzeci tydzień zaczynasz odpuszczać. Czwarty tydzień Kończysz przed kompem znowu albo przed używkami. Więc zamiast tego zacznij od czegoś małego, na przykład dwa trzy treningi w tygodniu, po godzinę i to wszystko. I po miesiącu dodaj na przykład jeden trening więcej. Potem może wydłuż czas treningu i kluczowe słowo podczas tego protokołu: stopniowo. Prowadź dziennik progresu. Generalnie większość ludzi nie widzi postępów, bo nie, ich nie mierzy. Generalnie większość ludzi nie monitoruje niczego w swoim życiu. Nie monitorują, jak spędzają czas. Nie monitorują, jaki mieli mindset x czasu. Nie spisują swoich myśli. Generalnie nikt nic prawie nie monitoruje i każdy po prostu płynie sobie na autopilocie. A to nie o to chodzi, bo wyobraź sobie, że trenujesz i nie widzisz rezultatów. I może być to trochę frustrujące, ale jak masz widzieć rezultaty, jak nie spisujesz swoich treningów, ilości powtórzeń i ciężaru? A wyobraź sobie, że zapisujesz te wyniki i spojrzysz na nie po miesiącu, albo po kwartale, a nawet po roku, to nagle zobaczysz. I ja sam mam tu na dole gdzieś zeszyty, ja po prostu widzę, że kiedyś na klatę robiłem sześć dyszek, a teraz luźno stuwa lata. Więc i wtedy nagle widzisz, że się sylwetka poprawiła, że siła wzrasta i że jesteś po prostu lepszy niż na starcie. I to tylko po to, że kupiłeś jakiś durny zeszyt z Biedronki i po prostu na siłowni w nim sobie zapisujesz, albo nawet możesz w aplikacji na telefonie, jak jesteś new schoolowy, a nie old schoolowy, jak ja na przykład. I szczerze, to nie musisz prowadzić skomplikowanego dziennika. Może to być zwykły zeszyt, zwykła kartka papieru, notatka w telefonie, jakaś konkretna aplikacja do konkretnych celów. Ważne, żebyś monitorował wszystko, co się da i patrzył, jak rośniesz ty, jak rosną rezultaty w tych zapiskach. Trzeci błąd, tutaj się wykruszy większość, czyli popełniaj błędy, ale nie poddawaj się. Wiesz, co jest normalne? Popełnianie błędów. A wiesz, co nie jest normalne? Poddawanie się przez te popełnione błędy. Bo nie ma opcji, że zawsze wszystko pięknie, cacy będzie szło zgodnie z planem. To tak nie działa. Będą gorsze dni, będą kontuzje, będzie brak czasu, będzie zniechęcenie. Ale to nie oznacza, że masz przestać działać. Popełniasz błąd? Wyciągnij z niego wnioski. Ulepsz swój system i działaj po prostu dalej. Nie zaczynaj po prostu od zera, tylko kontynuuj w miejscu, w którym się zatrzymałeś, w którym masz lekką pauzę. Więc podsumowując, motywacja to fajny start, spoko zacząć zajawionym niż jakbyś miał na siłę coś robić, ale to tylko konsekwentne działanie daje wyniki. Dlatego zacznij powoli i stopniowo buduj swoje nawyki. Prowadź dziennik i monitoruj jak najwięcej rzeczy, by widzieć swój progres. Nie umiesz zarządzać czasem? Załóż kalendarz Google'a, monitoruj każdą godzinę życia i zobaczysz, jak spędzasz czas. Nie widzisz progresu na siłowni? Zacznij prowadzić dziennik, zobacz, czy jest progres, czy może nie ma, a może wydaje ci się, że nie ma, a jest. Prowadź po prostu dziennik i, i obserwuj, co się dzieje. I akceptuj też swoje błędy. Wyciągaj oczywiście z tych błędów yy, wnioski, czyli tutaj trochę pokory by było potrzebne i działaj po prostu dalej, poprawiaj i ulepszaj, bo na końcu nie wygrywa ten, kto miał najwięcej motywacji czy słomianego zapału, tylko ten, kto potrafi robić swoje, nawet kiedy mu się nie chciało. I zazwyczaj wygrywają ci, Te dinozaury, które cisną przez dziesięć lat, bo po prostu większość konkurencji, x osób wykruszy się po roku, x po dwóch latach, x po trzech, x po czterech, x po pięciu, x po sześciu i tylko nieliczni zostaną na przykład po tej dekadzie, dalej będą działać i coś robić. Więc, więc to by było na tyle z mojej strony. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to koniecznie zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami, a ja Cię żegnam. Do następnego.